Tak wygląda woda z filtra elektrostatycznego po płukaniu. Czarna, brązowa. Sam syf.
A więc tak, panowie, sprzęt już chodzi. Dym leci. To będzie jedna już chyba z ostatnich prób. Straszna zadyma. Włączam filtr płuczkowy o podawanie paliwa. Chrust zasuwa. Włączę filtr. Teraz włączę filtr elektrostatyczny. Póki się nie rozpali, to będzie zadyma straszna. Spróbujemy to odpalić, ale wątpię. Się nie łapie. Potrwa to jakieś z 5 minut, bo nie miałem rozpalonego wcześniej węglem drzewnym. Nie widać tego teraz tu. No już złożył pelet, dopiero się rozgrzewa. Czekamy na ogień. Co najmniej 3 minuty. Na razie przerwa. A więc tak, minęło 3 minuty. Jeszcze ognia nie mamy. Dopiero się jako tako rozpala. Filtr działa bez zarzutu. Po wyłączeniu zasilania od razu widać, będzie zadymę przeraźliwą. Jeszcze ognia z tego nie będzie, bo jest nie następuje piroliza drewna. Włączę filtr, bo się to uduszę. Po włączeniu filtra, jak widać, dymek znika. O. I czekamy w dalszym ciągu. Mam taki sterownik do zasilenia silnika, bo silnik jest trzyfazowy, ale to tylko na chwilę. Tu parę jeszcze bajerów, sterowań. Praktycznie wszystko gotowe, silnik, agregat przygotowany do odpalenia. Czekamy na gaz.
A więc tak, po 4 minutach zaczyna się pojawiać ogień, ale też jest cienizna. Gasiłem światło, żeby było lepiej widoczne. Wszystko działa w automacie, samo. Mam zamiar spędzić tu chwilę, zobaczyć co będzie, jak będzie pracował agregat. Gaz jest czysty. Wyłączę filtr. Mamy ładny błękit. Po wyłączeniu filtra zaczyna się robić no już nieładny. Załączę, żeby się nie smrodzić tutaj. No więc wszystko zaczyna się rozgrzewać. Palet zasypany. Gaz zerowy. Będę próbować odpalić agregat. Nie ma drugiej osoby, żeby przytrzymała telefon. Także dzisiaj na swoje urodziny robię może to już ostatnią próbę tego generatora. Może ktoś chce kupić, ale nie tajemnicę. Tajemnicy się nie sprzedaje. Dobra. Możemy próbować palić agregat. Także pracuję w systemie ciągłym. W agregacie przewód pękł, nie mogę wypróbować. Ogień czerwony, bo wyłączyłem filtr. Za chwilę go wyłączę. Same nieszczęście dzisiaj. Filtr włączony, ale coś jest nie tak. No także eksperyment nie wyszedł, bo się w agregacie przewód pękł. A, wyłączyłem filtr przypadkowo. Teraz włączymy.
Na dzisiaj to by było chyba tyle. Muszę wymienić przewód. Nie będzie próby, więc długoterminowej. Jest ciemno. Jest godzina 22. Prawie. No cóż, ogień jest piękny. Pali się, wszystko chodzi w automacie. Wszystko działa. Ogień jest. Prócz agregatu. Miała być próba agregatu pod obciążeniem. No nie udało się niestety. Mamy to, co mamy. Trzeba kończyć. Wyłączam podawanie. Wypali się. I będzie to na tyle. Może jutro. Zobaczymy. Także gaz drzewny dzisiaj nieudany. Ogień udany, tylko agregat padł. I to by było na tyle. Dziękuję.